Czy Twoja cera sygnalizuje Ci, że pora na zmiany, że czas ruszyć z jakimś działaniem? Przedstawiam Ci wyjątkową, moją ulubioną, jedną z ulubionych serii Snake Factor od TianDe, zaprojektowaną dla tych, którzy oczekują efektów i potrafią być systematycznie w działaniu. Tonik. Stosujemy go po oczyszczeniu twarzy, przywraca nam naturalne pH skóry, wzmacnia jej barierę ochronną i przygotowuje ją na lepsze wchłanianie kolejnych kosmetyków. Jest to niezastąpiony łącznik pomiędzy demakijażem a dalszą pielęgnacją. Krem na dzień to lekka formuła o wysokiej skuteczności. Nawilża, eliminuje oznaki starzenia, redukuje przebarwienia i zmarszczki, no i przywraca skórze elastyczność i blask. Krem na noc to może być Twoja tajna broń w regeneracji. Aktywuje procesy metaboliczne, tym samym spowalniając starzenie. Wygładza głębokie zmarszczki, redukuje również przebarwienia. Skóra staje się bardziej odporna na działanie niekorzystnych czynników i wygląda młodziej. Żel pod oczy, ultra skoncentrowana formuła dla delikatnej okolicy oka. Stymuluje kolagen, wygładza zmarszczki mimiczne, nawilża i delikatnie napina. Co łączy wszystkie produkty z tej linii? Skład. W składzie olej z węża mamushi, źródło cennych kwasów omega-3, antystarzeniowy kompleks Brion KS68, nowa forma retinolu wzmocniona adenozyną oraz niezwykle skuteczny kompleks nawilżający w postaci kwasu hialuronowego i disacharydów glukozy. Seria stworzona dla intensywnej korekcji zmian skórnych pojawiających się wraz z wiekiem. To nie tylko pielęgnacja, to mega działanie. Jak stosować? Rano i wieczorem tonik na twarz i szyję, krem na dzień lub na noc i żel pod oczy, delikatnie wklepany w skórę. Najważniejsza tu jednak jest systematyczność, bo tylko ona przynosi rezultaty.